Korzyści z, z korzystania z podkarpackiego systemu informacji medycznej dla poszczególnych placówek medycznych leżą w trzech obszarach. Pierwszy, pierwszym z obszarów jest dostarczenie tym placówkom zupełnie nowych, bardzo efektywnych i spektakularnych kanałów dostępu dla pacjentów, którym ułatwimy dostęp, kontakcje, kontakt i interakcję z poszczególnymi placówkami, zapewnia, zapewniając im możliwość rejestracji, jak również dostępu do swoich do, swojej dokumentacji medycznej i to nie tylko do pojedynczej placówki, ale również do wszystkich placówek, w których się leczą na terenie województwa. Po wtóre, placówki mogą korzystać z infrastruktury informatycznej Urzędu Marszałkowskiego i systemu P S I M do tego, aby jak odciążyć swoją infrastrukturę, lokując w systemie P S I M dwa swoje repozytorium danych medycznych, dzięki czemu ich, ich własna infrastruktura szpitalna będzie odciążona. Po trzecie, daje to możliwość również wejścia na wyższy poziom bezpieczeństwa, gdyż za dostęp zewnętrznych systemów do systemu, do repozytorium danych medycznych, za to będzie odpowiedzialny system P S I M dwa, a nie szpital, przez co jakby bezpośrednio infrastruktura szpitala nie będzie narażona na, na incydenty bezpieczeństwa.